Bo bandycie nie wolno się sprzeciwiać. Według zasad europejskich ludzie poświęcali swoje życie w obronie kobiety, dziecka, honoru, ojczyzny, wiary, prawdy. Według zasad unijnych życie ludzkie jest najwyższą wartością. To jest herezja oczywiście z punktu widzenia europejskiego. Ale Unii, w Unii tak się właśnie mówi. Ba, widziałem nawet już księży, którzy mówią, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. Już nie Bóg jest najwyższą wartością, tylko życie ludzkie jest najwyższą wartością. Księża też już są zarażeni tą unijną. No to jest odwrotna cywilizacja. I teraz jakie są efekty? Jak myśmy mieli nasze zasady, to myśmy kolonizowali cały świat. Dziś są zasady odwrotne. Efekt? Dzisiaj nas kolonizują. Przyjeżdżają tam Murzyni, Arabowie, Chińczycy, prawda? Bo oni mają dobre zasady. Znaczy nie wiem, czy dobre, ale lepsze od unijnych. Żeby powiedzieć to jasno i dobitnie. Ja uważam cywilizację europejską za lepszą od muzułmańskiej. Ale muzułmańska jest lepsza od unijnej. Wolałbym żyć pod okupacją arabską niż pod okupacją unijną. Jakbyśmy żyli pod okupacją muzułmańską, to by nie było podatków dochodowych, nie byłoby podatków od kupna sprzedaży, bo Koran tego zakazuje, nie byłoby pokut parad, parad miłości jakichś homoseksualistów, mordercy wisieliby na, wisieliby na szubienicy, nie, nie, oni wyścinali mieczem, przepraszam bardzo, to jest arabskie ścinanie mieczem, prawda? Cywilizacja arabska jest tam wroga, ale to ona jest bardziej europejska niż unijna. Unijna jest całkowicie odwrotna niż europejska. I ja się czuję nie na miejscu. Ja się czuję obco, kiedy rządzą zasady unijne. Jak mówił y, sowiecki dysydent y, Edward Kuzniecow, socjalizm właściwie niewiele wymaga od człowieka. Wymaga tylko, żeby pokochał to, co normalny człowiek nienawidzi, znienawidził to, co normalny człowiek kocha i wtedy świetnie można żyć. Jeżeli ktoś Państwa lubi, jak pracuje, zabierają mu pieniądze i dają menelowi, który nie chce pracować, a to proszę, to Państwo się możecie w tej cywilizacji świetnie czuć. Ja się czuję źle w tej cywilizacji. Ja się czuję źle. Dawniej w Europie ludzie mieli dzieci po co? No po to, żeby na starość ktoś się nimi zajął. I wtedy uznawano, jak ludzie byli jeszcze wolni, nie byli niewolnikami, uznawano, że to rodzice decydują o tym, czego się uczą ich dzieci, bo rodzice mają interes, żeby dzieci było dużo, żeby dzieci miały, były dobrze, miały dobry fach w ręku, żeby były dobrze wychowane, bo jak będą źle wychowane, to mogą rodziców zostawić, żeby były dobrze traktowane, bo jak będą źle traktowane, to potem na starość mogą się odgryźć na rodzicach. Tak? I powierzano te dzieci rodzicom. Szanowano prawo własności swoich dzieci. Dzisiaj po co mamy mieć dzieci? Po co? Przecież na starość będzie emerytura, nie?
W wyniku czego dzieci przestały się rodzić. Po co niewolnik ma rodzić dziecko swojemu panu? Jak ja nie mogę nawet dziecku dać klapsa, doszło do sytuacji. Na przykład, że dwa lata temu rodzice hiszpańscy wyrazili wdzięczność rządowi pana Zapatero, że rząd obiecał, że rozwiąże problem otyłości ich dzieci. Rozumiecie? Tak jak z moją suką. Jak się suka, jak się szczeniaki zapasą, to ja jestem winien, bo ja karmię, nie? Więc jeżeli, więc jeżeli, jeżeli dzieci są tłuste, to niech rząd ten problem rozwiązuje. A co może zrobić ojciec? A co? Przecież klapsa nawet nie może dać, nie? Jak dziecko będzie obżerało. Co może zrobić? Jest bezradny. Dziecko jest państwowe, to niech państwo ten problem rozwiązuje. Do tej sytuacji doszło w tej chwili już w Europie. I powtarzam, to wszystko jest piękne, tylko niestety się pieniądze kończą w wyniku tej operacji. Popatrzmy, co się stało w wyniku okupacji Europy przez Unię. Popatrzmy na państwo o większych tradycjach od nas, potężniejsze, bogatsze. Popatrzmy na Niemcy. Po kilkunastu latach okupacji Niemiec przez Unię, ten wspaniały kraj, kraj, który miał najlepszych techników i inżynierów na świecie, miał kapitalistów, a był Daimler, Messerschmitt, Krupp, Thyssen, miał. Robotników, miał wykształconych, pracowitych, już nie ma, ale miał. I po tych kilkunastu latach okupacji Niemiec przez Unię, Niemcy mają tempo rozwoju minus dwa procent. Polska ma plus pół. Pan Donald Tusk powiedział kilka dni temu, że Polska jest absolutnym liderem w Europie. Ma tempo rozwoju pół, plus pół procenta. A reszta gdzieś, gdzieś jest na minusach. Popatrzmy, do czego Unia doprowadziła Europę. Do czego Unia doprowadziła Europę? Do katastrofy i klęski. Katastrofy i klęski demograficznej, gospodarczej, gospodarczej, do, do upadku. Przyjeżdżają Chińczycy, nas wykupują, przyjeżdżają muzułmanie, zasiedlają Europę Zachodnią. Przecież za, w tej chwili na jedno dziecko białe we Francji i w Niemczech pada ośmioro muzułmańskich. Policzcie sobie Państwo, jak ten kraj będzie wyglądał za dwadzieścia lat. Będzie, będzie kalifat Paryża, emirat Marsylii. To już było. Jak było poprzednie globalne ocieplenie, bo globalne ocieplenia są co, co, co osiemset lat, takie są cykle. To są normalne, to nie, nie spowodowane przez człowieka. To jest, proszę Państwa, to Hiszpania była zajęta przez muzułmanów i południe Francji też. To już było. Nic nowego. Co więcej, Hiszpania wtedy kwitła pod, pod okupacją muzułmańską.
Także proszę Państwa, proszę Państwa, nic nowego pod słońcem. Umieramy. Pod okupacją unijną umieramy. Gospodarka zamiera, dzieci się nie rodzą, yy, firmy niemieckie się przenoszą na Ukrainę, do Chin, wszędzie byle uciec pod okupacji biurokratów unijnych. I państwo się wmawia, że dzięki Unii tam się buduje drogi, prawda, coś tam, coś tam. Ja pamiętam, jak mi wmawiano, że, że dzięki Związkowi Sowieckiemu to mam nawet telewizję. Otóż yy, ja mam takie pytanie. Najlepsze drogi w dziewiętnastym wieku mieli Amerykanie. Koleje prywatne zresztą, nawiasem mówiąc. Drogi częściowo prywatne. Ile Unia dała Amerykanom, że mieli takie dobre drogi i koleje? A, nic. A dzisiaj kraje afrykańskie dostają od Unii, od Ameryki dostają dużo pieniędzy. I co się dzieje? Brud, smród i korupcja. Dlaczego? Bo jak dają za darmo, to po co pracować? Kładziemy się na plecach, brzuchem do góry, czekamy na kolejną dotację. Co więcej, jakbyśmy zaczęli pracować, to by się wzbogacili i by nam nie dano dotacji. No to się nie opłaca pracować. Jest jeden kraj afrykański, który się dobrze rozwija, nie wiem, nie byłem, podobno się rozwija dobrze, jest to Botswana. I Botswana ma w konstytucji, że nie wolno jej przyjąć żadnej dotacji ani pożyczki nawet z zagranicy. I podobno rozwija się najlepiej ze wszystkich krajów afrykańskich. Bo prawica w odróżnieniu od lewicy ma dla Państwa pewną przykrą informację. Dobrobyt pochodzi nie z dotacji, tylko z pracy. Jest to przykre, bo Polacy ciągle wierzą, że z dotacji, że wybory wygrała, wygrała Platforma, bo obiecała, że wyszarpie z Unii trzysta miliardów, prawda? Tak obiecał pan Tusk, dlatego wygrał wybory. A potem przyszedł pan Kaczyński i co powiedział, to jest hańba? Nie, powiedział, że przez czterysta trzeba było wyrwać. Tak powiedział? Tak powiedział. Zrobiono na żebraków. Proszę Państwa, popatrzmy, a może jeszcze jedna o Polsce. Parę lat temu, parę lat temu w Londynie postanowiono, że dwa państwa dostaną organizację Euro dwa tysiące dwanaście. Jak to było, to wszyscy wiedzą. Pan Listkiewicz, znany mi osobiście, zresztą mój sympatyk, wziął ze sobą do Londynu pana Surkisa, miliardera ukraińskiego, ale ciekawego miliardera, bo w Urzędzie Skarbowym o nim nikt nic nie słyszał. No i, no i proszę Państwa, technika polegała, jak to donosiła prasa polska, na indywidualnych rozmowach pana Surkisa z członkami UEFA. No i w wyniku tych indywidualnych rozmów przyznano Polsce i Ukrainie organizację No i, proszę Państwa, z tych dwóch państw trzeba było wybudować autostradę, która by doszła do granicy, od Lwowa do granicy i od Krakowa do granicy. Jedno z tych państw dostało dotację unijną, a drugie nie dostało, bo nie dało do Unii. Które z tych państw zdołało zbudować autostradę, a które nie zdołało i nawet do dzisiaj nie zbudowało?
Te, które dostały.
No właśnie, te, które dostało, nie zbudowało. Dotacje szkodzą, a nie pomagają.
Panie prezesie, przepraszam, komunikat. Biała Skoda, bodajże Octavia o numerach rejestracyjnych S O coś tam dalej blokuje wyjazd innym autom. Prosilibyśmy o odjechanie.
Proszę Państwa, dotacje, powtarzam, zabijają, hamują rozwój. Jeżeli na przykład dzisiaj młody człowiek idzie żebrać, prawda, czyli pisze podanie do Unii o dofinansowanie jego firmy, no to jest żebractwo, to się niczym nie różni od usięścia na ulicy i wyciągnięcia ręki, chce wyjechać do Hiszpanii, dajcie mi do kapelusza pieniądze. Nie ma żadnej różnicy między, między czymś takim a podaniem do Unii o pieniądze, to jest żebractwo. I, ten, i Unia daje te pieniądze, bo ona chce złamać tym ludziom kręgosłupy. Chce, żeby to nie był przedsiębiorca, tylko klient opieki państwowej. Ten człowiek ma już złamany kręgosłup. On już, jak mu się coś w firmie nie działa, to on już nie myśli o tym, jak poprawić firmę, tylko jak dostać kolejną dotację. Przecież ani Edison, ani Henry Ford, ani Jobs i Wozniak, którzy robili Apple'a, ani pan Gates, prawda? Nikt z nich nie dostał żadnej dotacji od Unii. Nikt nie był w żadnym inkubatorze przedsiębiorczości, prawda? Ci wszyscy musieli się sami przebijać przez życie. My, prawica, wyznajemy zasadę, że co cię nie zabije, to cię wzmocni. Trudności pomagają. Jak się małemu dziecku pomaga zanadto, to dziecko wyrasta na, na niedorajkę. I to właśnie się dzieje z przemysłem europejskim, któremu się pomaga. Nie ma co pomagać. Zła firma ma zdechnąć. Dobra ma przeżyć. Musi panować, jak, jak w lesie, jak umiera stare drzewo, to dobrze, że umiera. Na jego miejsce czekają dziesięć nowych. Ratowanie tego starego to jest zabijanie tych nowych, które mogłyby urosnąć. Niech pada. Tak normalnie zdrowy las rośnie. Tak rośnie normalna gospodarka. Nie ratuje się złych przedsiębiorstw. Padają. Na ich miejsce czeka sto innych, które chcą, chcą żyć. Zobaczcie Państwo, w cywilizacji białego człowieka od dwudziestu lat nie powstała ani jedna fabryka samochodów nowa. Może dwudziestu pięciu lat. Ani jedna. Państwo pomaga tym wielkim, ale blokuje rozwój nowych. Blokuje rozwój konkurencji. Panuje symbioza między wielkimi firmami a urzędami państwowymi.
No. Nie ma życia, tylko jest to właśnie farmaceutyka, też chcę o tym mówić. No jest natomiast jeszcze jeden przykład, tam Botswana, Ameryka. Aktualny przykład, Chiny. Proszę Państwa, Chiny trzydzieści lat temu były dwadzieścia razy biedniejsze od Polski. Powtarzam, dwadzieścia razy biedniejsze. Wtedy się, wtedy, no Chiny w ogóle miały tragiczną historię. Yy, wojna światowa, wbrew temu, co Państwo mówią w podręcznikach, zaczęła się w Chinach. Japonia napadła na Chiny o rok wcześniej niż Hitler napadł na Polskę. Prawda? Okrutna okupacja, wymordowano miliony Chińczyków. Potem wojna wyzwoleńcza, równie kosztowna. Potem państwa wojna domowa między Chiang Kai-shekiem a Mao Zedongiem. Potem najlepsi Chińczycy uciekli z Chiangiem na, na Tajwan. A potem wielka proletariacka rewolucja kulturalna. No i wtedy stal wytapiano w dymarkach. Mao Zedong twierdził, że dymarki takie jak w Kielcach zrobiono cztery tysiące lat temu, no to jest najbardziej nowoczesna metoda wydobycia stali. Chiny były w stanie kompletnego upadku. Umarł Mao Zedong, ale po nim została banda czworga, która postanowiła rozwijać wielką proletariacką rewolucję kulturalną, prawda, na wzór Pol Pota. Właśnie wszyscy Państwo pamiętają, kim był doktor Pol Pot. No to chcę powiedzieć, że był to Khmer, który studiował na Sorbonie. Na Sorbonie dostał tam doktorat czy licencjat za pracę, w której napisał, że trzeba wybudować komunizm i w tym celu trzeba wymordować połowę narodu. Lewitująca inteligencja w Sorbonie dała mu za, za to tytuł doktorski, przy czym oczywiście wszyscy myśleli, że to takie intelektualne igraszki. A świętej pamięci Pol Pot pojechał do Kambodży i zaczął budować komunizm, mordując połowę narodu. Wymordował tylko jedną trzecią, bo wkroczyła wojna, armia wietnamska i y, położyła kres dalszej budowie komunizmu. No i, <clears throat> proszę Państwa, nikt nie wiedział, co się dzieje w Kambodży. W świat szły informacje, że świetnie się rozwija budowa komunizmu, wszyscy zachwyceni. Informacje te szły dlatego, że Pol Pot zaczął od wymordowania wszystkich, którzy znali obce języki i wszystkich, którzy nosili okulary. W wyniku tego, no, obcych korespondentów, których zresztą też nie było, nikt nie mógł o niczym poinformować. Nikt żadnego listu nie mógł napisać, że listy były cenzurowane. Jedyną organizacją, która coś wiedziała, co się dzieje naprawdę w Kambodży, był wywiad chiński. Jakiś agent wywiadu chińskiego ocalał w tej Kambodży. Udało mu się uciec i poinformował Dowódców chińskiej armii o tym, co się naprawdę dzieje w Kambodży. Jak oni się dowiedzieli, że banda Tworga chce kontynuować reformy na wzór Kambodży, czym prędzej wsadzili bandę Tworga do kryminału. Wzięto na szefa partii niejakiego Xiaoping Tenga. Pan Teng był pragmatykiem, nie był komunistą, członkiem partii komunistycznej, nie był komunistą. On wyznawał zasadę, że nieważne, czy kot jest biały, czarny czy czerwony, byle wyłowił myszy, prawda? Ponieważ najlepiej budują bogactwa kapitaliści, to poszli do kapitalizmu i Chiny zaczęły się rozwijać. Studenci nastawieni lewicowo protestowali, żądali, żeby zrobić w Chinach demokrację na wzór Europy Zachodniej. Przez dwa miesiące okupowali plac Tiananmen. W końcu pan ten stracił cierpliwość, posłał czołgi. Całe to towarzystwo rozgoniono, chyba było kilkadziesiąt ofiar śmiertelnych. I Chiny nie poszły drogą komunizmu, nie poszły drogą socjaldemokracji. Po trzydziestu latach Chiny są drugim mocarstwem świata i za trzy lata będą pierwszym mocarstwem świata. Może wcześniej, bo jak Ameryka zbankrutuje w lutym, to będą już pierwszym jeszcze w lutym. Chiny mają lotniskowce, mają broń jądrową, rakiety do jej przenoszenia, samoloty bombowe dalekiego zasięgu do jej przenoszenia, mają rakiety kosmiczne, mają kosmonautów. Za osiem lat Chińczyk stanie na Marsie. E, proszę Państwa, Chińczycy mają koleje jeżdżące czterysta kilometrów na godzinę. Chińczycy budują rocznie, uwaga, jedenaście tysięcy osiemset w tym roku. jedenaście tysięcy osiemset kilometrów autostrad sześcio- i ośmiopasmowych. I mają sześćdziesiąt bilionów dolarów nadwyżki. Gdyby Chiny poszły drogą Europy Zachodniej, tak jak chcieli studenci z placu Tiananmen, już nie, nie, nie mówię sobie się stało, gdyby poszli drogą, drogą Pol Pota, prawda, to już nie chcę o tym nawet mówić. A gdyby poszli drogą wskazaną przez studentów placu Tiananmen, dzisiaj nie mieliby ani rakiet, ani broni jądrowej, ani, ani szybkich kolei, ani autostrad. Nie mieliby sześćdziesięciu bilionów nadwyżki, tylko sześćset bilionów długów, jak każde państwo białego człowieka, bo wiecie Państwo, ile kosztowałyby zasiłki dla yy, miliarda ludzi. W Chinach obowiązuje nie socjalizm, tylko zasada europejska yy, świętego Pawła, która sformułowana, kto nie pracuje, niech też się nie je. W wyniku tego wszyscy pracują, nikt nie chodzi głodny. Chińczycy są coraz bardziej zadowoleni. Jeżeli ktoś chce budować demokrację, no to worek na łeb i na komisariat od razu, jak w starym dowcipie o Leninie, prawda?
Chińczycy są dumni ze swojego kraju, widzą, że jest im z tygodnia na tydzień coraz lepiej. Oni się bogacą, państwo rośnie. Ja przeżyłem pewien szok, bo ja parę dni temu zobaczyłem w internecie, jak Chińczycy mają nowe osiedle mieszkaniowe. Ja tak zawsze wierzyłem, że rzeczywiście to bogactwo jest, no, rozwijają, rozwijają się, ale zawsze wierzyłem, że, że oni żyją w takich klitkach, takich malutkich, bo nie oszczędzają na mieszkaniach, prawda? Gdzie tam mają mieszkania? Mają mieszkania obszerne, prawda, po sto metrów na rodzinę. Już dawno się te czasy skończyły. W państwach wmawiają, że oni szanują własności prywatnej. Proszę Państwa, zobaczyłem w internecie, ile jest domów w Chinach, gdzie autostrada omija dom, bo prywatny właściciel się nie zgodził, nie zgodził na, na, ten, na sprzedaż domu i przywrócenie mu przez ten. Zresztą Chińczycy budują nowoczesną cywilizację, tam jest kapitalizm, a komunizm jest w Ameryce. Świętej pamięci Milton Friedman, laureat Nobla z ekonomii, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym zadał sobie trud, pojechał do Biblioteki Kongresu Amerykańskiego, gdzie jest wszystko. Zresztą nawet podziemne moje druki też są w Bibliotece Kongresu Amerykańskiego, byłem, sprawdzałem. I proszę Państwa, <clears throat> yy, i wziął sobie program amerykańskiej partii komunistycznej z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, czyli przed pięćdziesięciu lat. I z przerażeniem stwierdził, że już wtedy, czterdzieści lat temu, wszystkie postulaty komunistyczne są w Ameryce spełnione.